Jestem właśnie po kąpieli i pomyślałam, że to doskonały moment, żeby opowiedzieć o mojej łazience od strony funkcjonalnej. Przejdźmy do łazienki i pokażę po prostu, co zrobiłam.
Stwierdziłam prostota, prostota, taniość, minimalizm. Miałam taką checklistę z czymkolwiek tutaj, co robiłam przy tej inwestycji, że były takie moje sito, przez które przesiewałam, czy jest prosto, czy jest tanio i czy jest szybko. Tak przez koronawirusa miałam opóźnioną tą inwestycję masakrycznie, więc stwierdziłam, jak już ten domek będzie taki, że można stawiać łazienkę, ja muszę zrobić ją sama. I już <laughs> przechodząc do meritum, stwierdziłam, żadnych kafelków, ściany muszą być pokryte czymś, co jest wodoodporne i okazało się, że istnieje coś takiego jak hydrobariera. To jest farba, którą maluje się ściany. Ja malowałam, nie jest tania, bo puszeczka 2 litry kosztowała prawie 100 zł przez internet, ale myślę, że mogłabym ze 3 takie łazieneczki pokryć 4 razy, no może 4 razy nie. Tutaj są 3 albo 4 warstwy tej hydrobariery i powiem, bardzo wydajne, bardzo wydajne i to jest, ściany z kartonu gipsu zostały tym pomalowane. Te, które są tutaj najbliżej wody, czyli dwie, a pozostałe zwykłą, które nie mają styku z wodą, zwykłą łazienkową farbą. Na podłogę stwierdziłam, idę z wykładziną PCV. Osoby, które zaliczyły PRL, mogą mieć niezbyt fajne skojarzenia z tym materiałem, ale teraz wykładziny są tak piękne, że po prostu się kładzie na podłogę i jest. I można chlapać się, można myć, jest higieniczne, jest bardzo fajne. Zamówiłam 3 metry kwadratowe, takiej bardziej, która mi się podobała, nawet była droższa, ale 3 metry kwadratowe to można sobie pozwolić, dam chyba 80 zł za ten kawałek. Kładzie się i jest. Kolejna sprawa, tutaj sufit. Pomalowałam, bo tutaj są deski podłogowe od antresoli i legary. I nie chciałam, żeby to zagniwało, więc kupiłam farbę taką lakierową i pomalowałam. To wygląda bardzo ładnie, higienicznie, można umyć, jakby tam było jakieś zabrudzenie.
Lampka, styl, że tak powiem, industrialny, nie wiem, z 15 zł. Szafeczka też, szafeczka ze zlewem. Powiedzmy tyle, ile stwierdziłam, że budżetowo mogę sobie pozwolić, żeby nie wyglądało ohydnie, to nabyłam. I ponieważ to jest malusieńka jednoosobowa łazienka, to zależało mi na szafce, gdzie można pochować rzeczy, kosmetyki, żeby to się nie walało po wierzchu, kurzyło. Więc wszystko jest schowane w szafeczce. No i tak, no zrobiłam to sama. Jedyne, co potrzebowałam pomocy, to z montażem prysznica. Oczywiście miałam wielką ochotę zrobić to sama, ale jak zwykle przeliczyłam się. Nie, potrzebne są dwie osoby i to jeszcze kumate. Sąsiad skombinował pomoc kogoś, kto to składał wcześniej i zostało to złożone. Też parę lekcji tutaj wyciągnęłam z tego składania i wpasowywania w syfon. To bardzo dziwnie wygląda, jeżeli chodzi o instalację z tych 50 szarych, a potem dokręcania tego wszystkiego tam pod spodem. No troszkę to było problematyczne i robione na łapu-capu, bo potrzebowałam wprowadzić się tutaj, zanim się zrobi zimno i mycie się na świeżym powietrzu w moim polowym prysznicu już nie wchodziło w grę, więc mam tu pewne lekcje, które chcę, wnioski z nich wykorzystać w drugim domku i po prostu uniknąć tych błędów. I tak, powiem szczerze, ja tutaj starałam się nie myśleć schematami, bo hasło łazienka to każdy kafelki, glazura, nie wiem, aha, kabina prysznicowa, z czterema ściankami. Pierwszy pomysł był taki, że po prostu to była szyba, że była otwarta, bo miałam zamiar tą hydrobarierą też polecieć tą ścianę ze słomy, no, z glinianym tynkiem. Ale stwierdziłam, że nie wiem, jak się to zachowa, jak tam będzie woda na to lecieć, mimo że to hydrobariera i to łączenie karton gipsu, aha, tak, najbardziej mnie martwiło łączenie karton gipsu z tą ścianą, no i myślę, jak mi zacznie tam do mojego saloniku przeciekać, to nagle zaczęłam myśleć, czy są prysznice, po prostu takie kabiny, które się stawia jak klocek i okazało się, że są i nawet nie jakieś drogie.
I po prostu zdobyłam tą kabinę i tutaj została zamontowana i myślę, że to jest świetne rozwiązanie. Mogłaby stanąć nawet na środku salonu i można się kąpać bez chlapania naokoło i bardzo fajne rozwiązanie. Więc jak się przestaje myśleć szablonami, to taka łazienka funkcjonalna może być prosta i nawet prosta i szybka. Czy tania, no to możliwe, że oczywiście pierwsze moje plany to było wszystko z odzysku, jakieś miedziane kurki, prawda, blacha na ścianie, tak. Może jak znajdę tą fotkę z inspiracją, to ją tutaj umieszczę, żebyście zobaczyli, co ja chciałam robić, ale to trzeba mierzyć siły na zamiary. Okazuje się, że nie masz czasu jeździć po złomowiskach i wybierać sobie takie fancy artykuły, żeby potem mieć piękną łazienkę, a na sam koniec, jak już przejdziesz ten etap i staną te cztery ściany i jest podłoga, to już nie masz siły na to, po prostu idziesz do Castoramy czy do innego budowlanego sklepu i kupujesz, co mają. I powiem tak, może moja łazienka wygląda dosyć nowocześnie, no powiedzmy to nowocześnie, ale przede wszystkim można się tu umyć w cieple. Się myłam przez 3 miesiące na świeżym powietrzu, <laughs> więc ja już zupełnie inaczej myślę o takich rzeczach. <laughs> Tak. Po prostu mam łazienkę, w której mogę zejść rano, umyć zęby z wody, która cieknie z kranu, a nie brać deszczówkę i sobie ją filtrować przez szmatkę. A tak wyglądało moje życie przez 3 miesiące. Naprawdę jestem zadowolona z tej łazienki. Jest naprawdę funkcjonalna, czysta i ją testuję. Na razie wszystko wygląda dobrze. To, co mnie martwiło najbardziej, czyli toaleta kompostowa, się sprawdza. Co jeszcze przewidziałam w łazience, bo chciałam, żeby była jak najbardziej funkcjonalna, więc oczywiście jest tutaj boiler na 30 litrów wody. Przewidziałam też elektryczny wieszaczek, suszarkę na ręczniki. Myślałam, że będzie to podgrzewało temperaturę, ale powiedzmy nie działa to jako kaloryfer jakoś rewelacyjnie. Natomiast ponieważ mój domek to jest po prostu prawie że jedna przestrzeń, więc to powietrze od kozy nagrzewa się tak, że nagrzewa się też łazienka bardzo szybko.
Nie wiem, czy wspominałam o tej drabinie. No i drabina, żeby można było sobie swoje ciuchy rozebrać się i po prostu powiesić. Stwierdziłam, że to jest najbardziej funkcjonalne rozwiązanie, jakie może być. Zamiast miliona wieszaczków, to jest po prostu drabina i można sobie od koszulki po skarpetki to wszystko tu porozwieszać, żeby się ubrać, rozebrać, a potem ubrać. I także tak to wygląda. I na ten moment to tyle. Oczywiście śmietniczek. A jeszcze na sam koniec chciałam dodać, że mając zamknięty obieg wody tutaj na działce, trzeba się zaprzyjaźnić z kosmetykami biodegradowalnymi. Ja nie jestem ortodoksyjna w tym zakresie, bo na przykład myję naczynia rozcieńczonym mocno płynem do naczyń kupnym, czy z kosmetyków niektórych nie jestem w stanie zrezygnować, ale do sprzątania, do mycia zaprzyjaźniłam się z octem, sodą i szarym mydłem. Próbujcie sobie tą kombinacją umyć na przykład kuchnię, blaty, cokolwiek. Jeszcze na przykład wrzucić sobie cytryny kawałek i poczujecie tę reklamowaną świeżość, jak bum cykoria.